Teraz przeniesiemy się do Gniezna, pierwszej stolicy Polski, gdzie 1000 lat temu miało miejsce bardzo ważne wydarzenie. Głównym bohaterem tego wydarzenia jest król Bolesław Chrobry.
Bolesław Chrobry, pierwszy koronowany król Polski z dynastii Piastów, syn Mieszka I i Dobrawy, księżniczki czeskiej.
Był on jednym z najbardziej wojowniczych monarchów w dziejach naszego kraju.
Otrzymał przydomek Chrobry, ponieważ odznaczał się siłą, odwagą, walecznością. Wygrywał liczne wojny, dzięki czemu rozszerzał granice Polski.
Kontynuował politykę swojego ojca Mieszka I, który przyjął chrzest w 966 roku i oddał Polskę w opiekę papieżowi.
Niszczono figury pogańskich bogów i pogańskie świątynie, a budowano kościoły, klasztory i szkoły.
Bolesław chciał, aby Polska była większa, silniejsza i aby inne słowiańskie plemiona dołączyły do niej.
Poeta Julian Ursyn Niemcewicz tak o nim pisze. Był to król dobry, w boju srogi. Był sprawiedliwy i karał swawole. Pod nim bezpiecznie i kmiotek ubogi orał swe pole.
Chrobry żył około 58 lat. Jak na czasy średniowiecza osiągnął on sędziwy wiek.
Ceremonia koronacji Bolesława odbyła się 18 kwietnia 1025 roku w Gnieźnie. Uroczystości trwały prawdopodobnie 4 dni. Przebiegały wśród biesiad i uciech.
Ogłaszam wszem, wobec i każdemu z osobna, iż 18 kwietnia Anno Domini 1025 roku odbędzie się koronacja miłościwie panującego nam księcia Bolesława Chrobrego, syna Mieszka I i Dobrawy, na króla Polski. Proszę.
Bolesławie, ja, arcybiskup Hipolit, koronuję ciebie na króla Polski. Czy przysięgasz sprawiedliwie rządzić swoimi poddanymi i przestrzegać praw Bożych?
Ja, Bolesław, z Bożej łaski król Polski, przysięgam sprawiedliwie rządzić swoimi poddanymi. Ślubuję, że będę przestrzegał praw Bożych i wypełniał wszystkie obowiązki, jakie ciążą nad koronowanym władcy państwa. Tak mi dopomóż Bóg.
Niech żyje król Bolesław! Niech żyje król Bolesław! Niech żyje król Bolesław!